Też byliśmy na tyle doskonali, że do dnia dzisiejszego nie potrafiliśmy wykryć zabójstwa sprawy pana generała Papały. Zatem to nie jest tak, że kiedyś to była taka policja herosi. Ja przytoczę słowa jednego dziennikarza, który bardzo fajnie powiedział. Zna sprawę zabójstwa Papały z y, otoczki jej wprowadzenia. I dzisiaj, gdy widzi pier- osoby pewnych generałów, które w tamtych czasach były decyzyjne, czy w późniejszych czasach, gdzie mogły tą sprawą się zająć, a została sprawa spierdolona, to jemu się żygać chce, bo taka jest prawda. Bo dzisiaj wszyscy są kurwa herosami, a jak przychodzi przyjąć na garba krytykę, to wszyscy spierdalają, uważają, że to nie ja, to nie on, to, to nikt nie jest winny. Nie. Były osoby w tej formacji, które dzisiaj się prężą, kurwa muskuły, chcą rozdawać karty w tej formacji, a tak naprawdę do tej sprawy sprawa została spierdolona i nie przyczyniły się na tyle do tego stopnia, by została ona wykryta. Taka jest doskonałość, taka jest siła. Mi zawsze przełożony powtarzał, jesteś tak dobry jak twój ostatni mecz, jak twoja ostatnia robota. I ja uważam, że nie ma zbrodni doskonałej, żebyśmy się dobrze rozumieli. Są tylko sprawy spierdolone przez policję i prokuraturę. To jest moje zdanie. To, że ta sprawa nie jest wykryta, to, że, że nie wyciągnięto konsekwencji względem pewnych osób, o czym świadczy? Czyli o czym może świadczyć? Żyje ktoś, kto miał z tego zysk? Żyje ktoś, kto miał wiedzę na ten temat? Żyje ktoś, kto uczestniczył w mataczeniu tej sprawy? No, trzeba być średnio inteligentną małpą, żeby nie przeanalizować tej sprawy, nie wyciągnąć odpowiednich wniosków. No takie jest moje zdanie.